Pałacyk Henryka Sienkiewicza w Oblęgorku. Park przy rezydencji. Oblęgorek oczarował mnie zupełnie. Mało jest w królestwie wiosek tak pięknie położonych. Tak o swojej posiadłości pisał w jednym z listów sam Henryk Sienkiewicz. Pisarz otrzymał pałacyk wraz z majątkiem ziemskim w darze od społeczeństwa polskiego z okazji dwudziestopięciolecia pracy artystycznej. Wprowadził się tu wiosną tysiąc dziewięćset drugiego roku. Szybko jednak okazało się, że nie będzie to dobre mieszkanie całoroczne. Jesienią panował tu chłód i wilgoć, a odległość od najbliższej stacji kolejowej czy szosy utrudniały codzienny kontakt ze światem. Sienkiewicz z żalem ponownie wynajął mieszkanie w Warszawie, a Oblęgorek przeznaczył na rezydencję letnią. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku otwarto tu Muzeum Henryka Sienkiewicza, które obecnie jest oddziałem Muzeum Narodowego w Kielcach. Na parterze zachowano układ i wystrój pokojów z czasów, gdy mieszkał tu Sienkiewicz. Na piętrze mieści się multimedialna wystawa biograficzna. Położoną na skarpie eklektyczną rezydencję okala około dwustuhektarowy park w angielskim stylu. Atrakcyjne położenie obiektu podkreślają rozciągające się po stronie północnej lasy oblęgorskie, po wschodniej pozostałości dworskich sadów, a po południowej czterorzędowa Aleja Lipowa. Do pałacu możemy dostać się na kilka sposobów, a pierwszego wyboru dokonujemy już przy dwudzielnej bramie. Szersze przejście po lewej stronie prowadzi na drogę, z której korzystają też pojazdy muzeum. Równolegle po prawej żywopłot, przed nim wysoki krawężnik. Po około pięćdziesięciu krokach po lewej natrafimy na przerwę w niskich krzewach. Na godzinie dziesiątej, około dwadzieścia kroków od nas, na trawniku kamienna kolumienka, przy której pisarz często robił sobie zdjęcia. piętnaście kroków na wprost, równolegle do alejki, z której zeszliśmy, skarb oblęgorskiego parku. Zabytkowy platan z ogromną dziuplą. To niewielkie drzewo o liściach przypominających klon. Jego konar łuszczy się, przybierając niezwykłe barwy kawy z mlekiem, beżów i oliwkowych zieleni. Jeśli na teren pałacyku wejdziemy węższym przejściem z prawej strony, to trafimy na rozwidlającą się ścieżkę. Droga na wprost prowadzi prosto pod pałacyk. Alejką po prawej również dotrzemy do pałacyku. Spacer będzie jednak nieco dłuższy. Przejdziemy łukiem, po lewej mając trawnik, a po prawej drzewa oblęgorskiego parku. Drzewostan to bogactwo gatunków. Znajdziemy tu dęby, lipy drobnolistne, graby, jesiony wysokie, brzozy, klony czy modrzewie. Niektóre drzewa mają ponad dwadzieścia metrów wysokości, a modrzewie mierzą nawet trzydzieści metrów. Drzewostan uzupełniają liczne krzewy. Wśród szumu liści drzew i śpiewu ptaków docieramy pod rezydencję noblisty.
Od frontu budynku przy ganku witają nas cisy. Nieopodal wdzięczy się rozłożysta płacząca brzoza. Pałacyk zaprojektował warszawski architekt Hugo Kudera, który dobudował pałac do istniejących tu wcześniej zabudowań leśnego domku, arystokratycznej rodziny Tarów i pawilonu myśliwskiego Mieczysława Halika. Dlatego też budowla posiada nieregularny plan. Całość o jasnej elewacji, parter boniowany, pokryty imitującą mur dekoracją. W całym założeniu występują drewniane elementy konstrukcji balkonów, dachów i ganków świadczące o myśliwskiej przeszłości pałacyku. Budynek główny z poddaszem występuje przed pozostałe elementy budowli. Jego trójkątny, zdobiony szczyt wieńczy wysoka rzeźba husarza w hełmie i ze skrzydłami. Bogato zdobioną elewację frontową poprzedza przejazd i wsparty na kolumnach ganek. Nad gankiem wykuty w kamieniu herb Sienkiewiczów. Oszyk przedstawiający szyszak, łabędzia, łuk z trzema strzałami i kotwicę. Do występującego frontu z gankiem przystawione z lewej strony prostokątne skrzydło parterowe z poddaszem o drewnianych elementach. W bryle budowli dominuje wysoka, eklektyczna, okrągła wieża przyległa z lewej strony centralnej części budynku. Po prawej wykusz z oknem i dachem w kształcie strzelistej wieżyczki. Wejście na ganek od frontu po siedmiu schodach z lewej i prawej strony nadające symetrii szerokie, brukowane podjazdy.